Inne gazy cieplarniane jak metan, jak na przykład podtlenek azotu.
Już ci źle.
A trzeba tutaj nadmienić, że podtlenek azotu działa negatywnie na klimat nawet 200-300-krotnie razy więcej niż dwutlenek węgla.
Nie ma Wi-Fi!
Jeżeli chodzi o zmagazynowany na świecie dwutlenek węgla w torfowiskach, jest on dwukrotnie większy niż wszystkich ekosystemów leśnych na Ziemi.
Widział.
Dlatego tak podniosła jest rola tych torfowisk. Oczywiście, jeżeli one ulegają degradacji, suszeniu, jeżeli torf grubeje szybko, takie torfowisko działa jak wielki emiter tych właśnie gazów cieplarnianych.
Nie ma Wi-Fi! Bo się wydzierasz!
W naszych szerokościach geograficznych torfowiska o niezaburzonych stosunkach wodnych mają duże zdolności wiązania dwutlenku węgla z powietrza. Wiąże się to z tym, że roślinność torfowiskowa, obumierając, ma małe możliwości rozkładu i w ten sposób akumuluje węgiel. Jednak ze względu na to, że te ekosystemy torfowiskowe są bardzo wrażliwe i podatne na zniekształcenie, odwodnienia lub zmiany klimatu mogą odwrócić ten proces, co będzie skutkowało uwalnianiem dwutlenku węgla z powierzchni torfowisk. Torf mający z reguły strukturę włóknistą, w wyniku przesuszenia
Nie ma będzie Badura Elabadura!
struktura ta stopniowo traci
Bo się wydziera!
Możesz się zamknąć.
formę pylastą, przechodzi w strukturę złoża, w którym jesteśmy.
Bo się wydzierasz! Bo się wydzierasz!
W warstwie zbliżonej do
Bo...
W końcu do tej gry wycieczki nie będzie.
powierzchni mamy dużą zawartość
Nie!
To się uspokój.
roślin mineralnych i rozłożoną substancję organiczną, która uwalnia dwutlenek węgla, ulegając dalszemu rozkładowi.
Ostatnie zmiany klimatyczne, zwłaszcza jeżeli chodzi o wyższą temperaturę w ostatnich zwłaszcza dwóch dekadach, bo trzeba powiedzieć, że Światowa Organizacja Meteorologiczna określiła 2020 rok jako najcieplejszy
Nie ma Sonic 2! Czkawka poniedziałek!
Jak mnie wkurwiasz, ja pierniczę.
od czasów pomiarów instrumentalnych meteorologicznych, czyli od 1880 roku.
Winek.
Cierpią też na tym torfowiska.
Nie!
Jeżeli chodzi tutaj o warunki polskie, to zmeliorowano około 850 tysięcy hektarów gruntów leśnych.
Zaraz coś ci zrobię.
Jeżeli chodzi o torfowiska wysokie, przejściowe, a nawet i niskie, przede wszystkim te, gdzie w warstwie ściśle dominują torfowce, wiążące
Nie! Nie ma YouTube'a.
Jezu!
w magazynowaniu dwutlenku węgla, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o zmiany
Nie ma YouTube'a.
No nie ma, bo się wydzierasz.
klimatu, jak i odpływ wody z tego torfowiska jest opóźniony.
Nie ma YouTube'a, bo się wydzierasz. Mega, mega foto.
Wpływa to tylko na całe otoczenie w krajobrazie, w którym się znajduje.
Mega foto.
Oczywiście pozytywnie, jeżeli nie jest zmeliorowane, jeżeli nie murszeje, jeżeli nie ma oznak recesji torfu. Warto sobie powiedzieć, że taki torf przyrasta bardzo wolno, około milimetra rocznie, czyli 1 centymetr to jest około 10 lat, 10 centymetrów 100 lat, a metr wiadomo około 1000 lat. Taki eksperyment tu można zrobić. Mam tu taki mały patyczek, tu akurat jest
Hurts like heaven!
Teren trochę odkryty.
Hurts like heaven!
Benek!
Hurts like heaven!
Nie no, nie wytrzymam z tobą!
Zmaskowane dalej, ale to jest około metra, może nawet, no, coś koło metra, 90 cm, czyli można domniemywać, że to torfowisko ma 800 tysięcy lat.
Hurts!
Właściwie wtedy powstało, a może nawet i więcej.
Hurts like heaven.
Bardzo wolno przyrasta, natomiast szybko się degeneruje. Te zmiany sukcesyjne to są bardzo poważne.
Nie ma YouTube'a, bo się wycierasz. Hurts like heaven.
Zawsze muszę jeść takie kurwa warunki, że nie mam.
Jeżeli chodzi o dobrze zachowane torfowiska, tego typu obiekty, obiekty na glebach hydrogenicznych, w lasach państwowych, chronimy te obiekty w ramach małej retencji górskiej i nizinnej. Na chwilę obecną zmagazynowanych, zretencjonowanych mamy około miliona metrów sześciennych wody. I cały czas ten projekt trwa.
Doskonale wiadomo, że jednym z najważniejszych czynników determinujących pojawianie się owocników są opady. Należy się więc teoretycznie spodziewać, że długotrwałe okresy suszy związane ze zmianami klimatu będą negatywnie wpływały na ten proces. Tymczasem grzyby należą do organizmów o wysokiej plastyczności i być może te czarne scenariusze nie do końca się spełnią.
Nie, nie, nie.
Doskonałym tego przykładem może być rok 2019, kiedy to pomimo długotrwałych okresów suszy w okresie letnim, w okresie późnojesiennym obserwowaliśmy obfite pojawianie się owocników grzybów, w tym grzybów jadalnych. Związane to było najprawdopodobniej z intensywnymi opadami w okresie jesiennym, końcem września, października.
Ssaki oczywiście są elementem składowym ekosystemu leśnego, także oczywiście będą zachodziły zmiany, będą się pojawiały nowe gatunki lub zasięgi tych, które obecnie u nas występują, będą się kurczyć. Także na pewno las będzie się zmieniał, fauna będzie się zmieniała, natomiast jeśli chodzi o ssaki, będzie to proces długotrwały.